Dobry. Przyjechałem do Barszczykowa. Mówiłem, że się szczury przede mną będą chować. No ale takiej wieży to się nie spodziewał. Bo chyba podjebali ją z muzeum. Hop, hop. Teletubisiu, knurze, wyłaź. Mamy granaty łzawiące i koktajl Miałkotowa czy kogoś tam. To was wykurzym. Kurwa, ty, co one tu zrobiły? Dobrze, że mam długie nogi, to tam mogę wleźć. No ale nie będę, kurwa. Co? Potrzymaj mnie tu. Pamiętajcie, że duży może więcej, jeden skok przez przeszkody, kurwa, jestem. Mam stanowisko strzeleckie. Oczywiście Melina, skurwibąk. Dobrze, nie byłbym sobą, jakbym tam nie wszedł. Kurwa, zabrali im działo na kapiszony. Moje dziecko gdzieś się schowało. Fajna wieża obserwacyjna. Jestem na Helu i ogłaszam wszem i wobec, że kurwa prawdziwy Hel, czyli kurwa high hell tu Barszczyków, Marszczyków czy coś, dopiero wam urządzę na dniach. Ja tu będę kurwa cały tydzień, bo przyjechałem się przyjąć do roboty na obwodnicę, bo z mojej mnie wygonili. Powiedzieli, że dla takiej klasy specjalisty drivera nie ma pracy. Także zeskakuję. O! Tutaj chyba Teletubbies załatwiał swoje potrzeby. To tymi ząbkami wygryzł dziurę. Kurde, nie wiem, jak się tam wchodziło, tylko musiało być jakieś osobne od dołu. A? A, to tędy z dołu. No i dobra. Tam. Nie będę wam pokazywał, jak się skacze przez to, ale jest kozacko. Pozdrawiam wszystkich fajnych, a zakłamanym.